Witam Państwa, jesteśmy w salonie Dwa Kółka, 30 km od Bydgoszczy, w Nakle nad Notecią. Nasz salon to największy salon sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, skutery, kłady, krosy, rowery i sprzęt ogrodowy. Zapraszamy wszystkich na naszą stronę www.salon2kolka.pl. Wysyłamy pojazdy na cały kraj. Proszę Państwa, dzisiaj postanowiliśmy zaprezentować Państwu najtańsze krosy, które posiadamy w swojej ofercie. Jest to linia crossów 607 w różnych wersjach. Te wszystkie krosy, pomijając sprawę koloru, dzielą się na dwa rodzaje, czyli na krosy, które są na kołach 17-14, tak jak ten niebieski czy pomarańczowy, oraz krosy na kołach 14-12, tak jak ten zielony. W przypadku tego mniejszego krosa 14x12 występuje jeszcze podział na krosy z automatyczną skrzynią biegów i z manualną skrzynią biegów, czyli takie, w których trzeba przekładać biegi i w których nie trzeba. Dodajmy, że jeszcze wersja z biegami jest w kolejnych dwóch wersjach, czyli albo rozruch elektryczny, albo rozruch nożny. Tutaj mamy wersję z rozruchem elektrycznym i jest to 607 z biegami, czyli nie automat, tylko biegówka. Proszę Państwa, taki cross to jest dobra propozycja na początek przygody z offroadem, z crossami. Co tutaj mamy? W zasadzie we wszystkich tych crossach jest ten sam silnik, silnik 125, czterosuwowy, chłodzony powietrzem o pojemności 12 koni. Układ zasilania to jest gaźnik. Skrzynia biegów, tak jak powiedziałem, w wersji 607 na kołach 14-12 występuje automat, a tak zazwyczaj jest to manual, czyli mamy czterostopniowa, napęd łańcucha 428, hamulce przód tarczowe hydrauliczne, hamulce tył również tarczowe hydrauliczne, zawieszenie przód to widelec hydrauliczny, zawieszenie tył amortyzator sprężynowo-olejowy. No i teraz wymiary w zależności od tego, jaki ten cross, jaki jest duży. W crossie 607 17 na 14, długość 170 cm, szerokość 83 cm, wysokość 104 cm. Wysokość od ziemi do siodła to w przypadku crossa 17 na 16 76 cm.
Tak jak Państwu powiedziałem, jest to całkiem podstawowa wersja Crossa. Model dokładnie nazywa się XTR 607. Na kołach 17-14, na kołach 14-12. Kolejnymi crossami, jakie będziemy Państwu pokazywać, są crossy 609, też z fabryki XTR-a, ale już mają lampę z przodu, mają amortyzatory w kolorze plastików, już wyglądają troszeczkę ładniej. No i posiadamy oczywiście bogatą ofertę crossów X-Motosu, czyli crossy X-Motosu XB27, które prezentowaliśmy Państwu wcześniej. To są crossy już troszeczkę lepsze jakościowo, no i posiadające też dłuższą gwarancję. Podsumowując, na początek przygody z offroadem polecam crossy 607. To naprawdę sprawdzony i mało awaryjny pojazd. Zapraszam wszystkich na www.salon2kolka.pl. Zapraszam również wszystkich na nasz profil na Facebooku i na nasz Instagram i na nasz kanał na YouTubie. Tam emitujemy filmy z towarami, które Państwu proponujemy. Przypominam, że cały czas trwa konkurs, w którym można wygrać kurtkę motocyklową firmy Louis, koszulkę Crossa i czapeczkę z firmy Kayo. Zapraszamy wszystkich na salon2kolka.pl. Wysyłamy pojazdy na cały kraj.